Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku przyjrzymy się, co będzie w drugim wydaniu magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszam. Na chwilę obecną w Polsce jest dostępny magazyn z minifigurką Jaya z dwunastego sezonu, oczywiście bez naramienników, i kolejny numer trafi do sprzedaży dwudziestego dziewiątego grudnia wraz z minifigurką Mumsa, który jest zarówno aktualnym numerem magazynu LEGO Ninjago w Niemczech. I następny numer zadebiutuje już dwudziestego ósmego grudnia wraz z minifigurką Cole'a oraz Kików. Przeciek, który został przedstawiony w poprzednim odcinku, pochodził z Litwy. Natomiast przeciek, który przedstawi za chwilę, nie pochodzi zarówno z Litwy, jak i również z innego kraju, poza Grecją oczywiście, bo ten przeciek, który za chwilę przedstawię, pochodzi z Grecji. Ale najpierw odpowiedzmy na pytanie, co będzie w drugim wydaniu magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Otóż otrzymamy minifigurkę Lloyda z trzynastego sezonu ze serii spinnerów Spinjitzu Mars, tak jak minifigurka Cole'a przedstawiona przed chwilą. I na pierwszy rzut oka z wyglądu minifigurka wygląda naprawdę dobrze, lepiej niż minifigurka Cole'a. Natomiast patrząc na wyposażenie, no co można powiedzieć? Złota tarcza z elementem zielono-przeźroczystym oraz miecz z elementami zielono-przeźroczystymi, no brzmi troszeczkę ubogo, ale patrząc na miecz, wydaje mi się, że ten dodatek jest całkiem niezły, troszeczkę lepszy niż to, co otrzymałem wraz z minifigurką Cole'a, czyli te kiki. Natomiast jeżeli chodzi o premierę tego wydania, to w Niemczech nie wiadomo, kiedy ten magazyn zadebiutuje, w Polsce też nie wiadomo, bo do dnia dzisiejszego nie został udostępniony katalog z datami premier kolejnych magazynów, nie tylko LEGO Ninjago, ale i również innych serii magazynów LEGO na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli chodzi o moją przewidywalną datę, którą mógłbym powiedzieć, to jest dwudziesty czwartego luty. To już wszystko na dziś. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i jeżeli chcesz być na bieżąco z najświeższymi informacjami o tym, co otrzymamy w kolejnych numerach magazynów LEGO, to koniecznie zostaw subskrypcję na moim kanale, by być na bieżąco z tymi materiałami, jak i również z pozostałymi. Trzymajcie się, do zobaczenia.